Była cicha i piękna jak wiosna, żyła prosto, zwyczajnie jak my. Ona Boga wśród łez nowe dni miały. Matka, która wszystko <laughs> rozumie, sercem ogarnia każdego z nas. Matka zobaczyć dobro w nas umie. Ona jest z nami w każdy czas. Dzisiaj światu potrzeba dobroci. Pokój zwyciężyć i zło. Trzeba ciepła, co życie ozłoci. Trzeba Boga, więc ludziom nieśmy Go tak jak ona. Matka, która wszystko rozumie, sercem ogarnia każdego. Matka zobaczyć dobro w nas umie. Ona. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Uczestnicząc w mszy świętej przed dzień uroczystości zesłania Ducha Świętego, pragniemy przygotować się do przyjęcia Jego darów, które towarzyszą Kościołowi przez cały czas. Zesłanie Ducha Świętego jest wypełnieniem obietnicy, jaką zmartwychwstały Jezus zostawia swoim uczniom. Ta obietnica dotyczy nie tylko apostołów, ale rozszerza się na wszystkich uczniów Jezusa. Podczas tej mszy świętej modlimy się za zmarłego świętej pamięci Kazimierza. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu. Uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Aniołów i świętych i was o modlitwę za mnie. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy ukończywszy obchód świąt wielkanocnych przy Twojej pomocy, zachowali ich ducha w życiu i postępowaniu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Gdy weszliśmy do Rzymu, pozwolono Pawłowi mieszkać prywatnie razem z żołnierzem, który go pilnował. Po 3 dniach poprosił on do siebie najznakomitszych Żydów, a kiedy się zeszli, mówił do nich: Nie uczyniłem, bracia, nic przeciwko narodowi lub zwyczajom ojczystym. A jednak <clears throat> wydany zostałem jako więzień z Jerozolimy w ręce Rzymian, którzy po rozpatrzeniu sprawy chcieli mnie wypuścić, dlatego że nie ma we mnie winy zasługującej na śmierć. Ponieważ jednak Żydzi sprzeciwiali się temu, musiałem odwołać się do Cezara, bynajmniej nie w zamiarze oskarżenia w czymkolwiek mego narodu. Dlatego też zaprosiłem was, aby się z wami zobaczyć, rozmówić, bo dla nadziei Izraela dźwigałem te kajdany. Przez całe 2 lata pozostał w wynajętym przez siebie mieszkaniu <clears throat> i przyjmował wszystkich, którzy do niego przychodzili, głosząc Królestwo Boże i nauczając o Panu Jezusie Chrystusie. Zupełnie swobodnie, bez przeszkód. Oto Słowo Boże. Twoje oblicze ujrzą ludzie prawi. Pan w świętym swoim przybytku, na niebiosach tron Pana. Oczy Jego patrzą, spod powiek śledzi synów ludzkich. Twoje oblicze ujrzą ludzie prawi. Bada Pan sprawiedliwego i występnego, dusza Jego nie cierpi miłujących nieprawość. Bo Pan jest sprawiedliwy i sprawiedliwość kocha, ludzie prawi ujrzą Jego oblicze. Alleluja, alleluja, alleluja.
Poślę wam Ducha Prawdy, On doprowadzi was do całej prawdy. Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Gdy Jezus zmartwychwstały ukazał się uczniom nad jeziorem Genezaret, Piotr, obróciwszy się, zobaczył idącego za sobą ucznia, którego miłował Jezus, a który to w czasie uczty spoczywał na jego piersi i powiedział: Panie, któż jest ten, który cię zdradzi? Gdy więc go Piotr ujrzał, rzekł do Jezusa: Panie, a co z tym będzie? Odpowiedział mu Jezus: jeżeli chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Ty pójdź za mną. Rozeszła się wśród braci wieść, że uczeń ów nie umrze. Ale Jezus nie powiedział mu, że nie umrze. Lecz jeśli ja chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Ten właśnie uczeń daje świadectwo o tych sprawach i on je opisał. A wiemy, że świadectwo jego jest prawdziwe. Jest ponadto wiele innych rzeczy, których Jezus dokonał, a które gdyby je szczegółowo opisać, to sądzę, że cały świat nie pomieściłby ksiąg, jakie trzeba by napisać. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy na chwilę. W Dziejach Apostolskich słyszymy, już to już końcówka dziejów apostolskich, słyszymy, jak to Paweł, święty Paweł przebywa w Rzymie, w tak zwanym areszcie domowym. Żołnierz pilnuje go. Przebywa w tym domu wynajętym przez 2 lata, zanim trafi przed oblicze Cezara, zanim zostanie osądzony i poniesie śmierć męczeńską. Paweł zapewne jest świadomy, co będzie na końcu tego pobytu w Rzymie. A może miał nadzieję, że pójdzie to w innym kierunku. W każdym razie mówi i świadczy o Jezusie. Głosząc Królestwo Boże i nauczając o Panu Jezusie Chrystusie zupełnie swobodnie, bez przeszkód. Czyli to ograniczenie, przemieszczanie się, które było utrudnione dla Pawła, nie stało w sprzeczności z tym, żeby mimo niesprzyjających warunków, jakiejś pełnej swobody, głosić Jezus, bo wielu do Niego przychodziło i przez nich przekazywał Słowo. Oni dalej byli jakby świadkami Ewangelii.
Dzisiejsza Ewangelia, końcówka też Ewangelii Świętego Jana, kiedy Piotr zadaje pytanie Jezusowi odnośnie Jana, co z tym uczniem będzie. Jezus, można by powiedzieć, aby ktoś tak pobieżnie słuchał, że w jakiś, przepraszam za te słowa, ale że Pan Jezus jakoś niegrzecznie odpowiedział jemu, lekceważąco, ale to tak nie jest. Posłuchajmy tego zdania. Jeżeli chce, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Ty pójdź za mną. Czyli innymi słowy, nie oglądaj się na Jana, ja dla niego mam osobne zadanie. Ty masz inne. Pójdź za mną. Właśnie. W taki sposób należałoby to zdanie czytać. Ale z drugiej strony ktoś powie, jeśli dobrze to zdanie słyszymy, jeżeli chce, aby pozostał, czyli żył dalej, aż przyjdę, właśnie. O jakie przyjście Panu Jezusowi chodzi? Zapowiadał przyjście ponowne na ziemię. A przecież wiemy, że do dnia dzisiejszego się to nie dokonało, w tym sensie, że Jezus nie przyszedł jeszcze na końcu czasu. Jan, według świadectw, miał dożyć sędziwego wieku, prawie 100 lat. Jak to przyjście Jezusa wyglądało? On po prostu, Pan Jezus przyszedł po niego. Przyszedł po Jana. Właśnie. Czyli jakby dopełnił tego życia ziemskiego. Tak należy ten fragment też czytać tego słowa. Przedostatni dzień maja mamy te dwa czytania. Świadectwo Pawła, które się powoli dopełnia, jaką przemianę przeszedł. Od młodego człowieka, gorliwego prześladowcy chrześcijan, Szawła, do już w sędziwym powoli wieku, dorosłości Pawła, który kończy powoli swoje życie, dając świadectwo za Jezusa. Niech te słowa dzisiejsze o świadectwie nas zachęcają. I też to zdanie, bo my często czasami zajmujemy się sprawami innych, a Jezus chce nam powiedzieć, co tobie do tego? Zajmij się tak pozytywnie swoim życiem, czyli ty pójdź za mną, idź za mną. Jeśli ci zależy na drugim, to pomódl się za niego, ja dla niego mam też konkretne zadanie. I prośmy, jutro, czy już wieczorną mszą świętą rozpoczyna się zesłanie Ducha Świętego. Prośmy o potrzebne dary Ducha Świętego dla każdego z nas.
Z wdzięcznością i ufnością zanośmy modlitwę do Boga. Módlmy się, aby posługa pasterzy Kościoła, polecamy Ojca Świętego Franciszka, arcybiskupa naszego Stanisława i innych zaangażowanych w głoszenie dobrej nowiny o zbawieniu przynosiła piękne i błogosławione owoce. Ciebie prosimy. Prosimy Cię, Boże, aby młodzi, też młodzi z naszej parafii, którzy słyszą głos Pana wzywający do pójścia za Nim, odważnie go podjęli. Ciebie prosimy. Módlmy się, abyśmy byli otwarci na działanie i dary Ducha Świętego. Ciebie prosimy. Polecamy intencje tej mszy świętej za zmarłego świętej pamięci Kazimierza. Ciebie prosimy. W wszystkich naszych osobistych intencjach. Ciebie prosimy. Dobry Boże, z wdzięcznością śpiewamy Tobie pieśń uwielbienia, bo słuchasz naszego wołania i każdego dnia obdarzasz nas swoimi dobrodziejstwami. Przez Chrystusa, Pana naszego. Jeden chleb, co zmienia się w Chrystusa ciało, z wielu ziaren pszenicznych się rodzi. Jedno wino, co się krwią Chrystusa soku i jak ten chleb. Niech miłość łączy nas ofiarnia. Łączy grobem. Módlcie się, aby moją, waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Na pożytek nasz. Miłosierny Boże, niech przyjdzie Duch Święty, który jest odpuszczeniem wszystkich grzechów i przygotuje nasze serca na Twoje sakramenty. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On po swoim zmartwychwstaniu jawnie się ukazał wszystkim swoim uczniom. Na ich oczach wzniósł się do nieba, aby dać nam udział w swoim bóstwie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów, zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są ziemia chwały Twojej. Hosanna, błogosławiony, który idzie w imię. Zaprawdę święty jesteś Boże, słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz, uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb. Dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie, jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie Wspominając Boże zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i wniebowstąpienie oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą, świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła. Przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem, jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi. Przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogurodzicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, męczennikami, ze świętym Pawłem apostołem, świętym Janem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Stanisława, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo, cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tu wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci, rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci, siostr oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam radować wiecznie Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi, nimi jesteśmy. Dlatego ośmielamy się modlić. Ojcze nasz, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego nam dzisiaj i odpuść nam, my odpuszczamy naszym winowajcom, na pokuszenie. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami: pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, to Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, bądźże pozdrowiona, hostyo żywa, której Jezus Chrystus Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi, a godzin wieczności. Dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w Najświętszym. Ile minut w godzinie?
Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Najświętszym, Boskim, minut w godzinie, a godzin wieczności. Tylekroć bądź pochwalon. Módlmy się. Boże, Ty nas doprowadziłeś od Starego do Nowego Przymierza. Przyjmij łaskawie nasze prośby, abyśmy oczyszczeni z zepsucia grzechu odnawiali się w świętości przez Chrystusa, Pana naszego. Świętej pamięci Kazimierza, dobry Jezu, a nasz Panie, niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Pan z wami. Niech was błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Chwalcie łąki humajone, liny zielone, chwalcie steka i źródła i